Dzień dobry Państwu. Jako rektor naszej uczelni, Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Angelusa Silesiusa, zwracam się do Państwa z troską i biorąc pod uwagę fakt, że mamy do czynienia z tą trudną sytuacją, czuję się w obowiązku, ażeby Państwa poinformować o krokach, jakie przedsięwziąłem w związku z rozprzestrzenianiem się epidemii. Państwo dobrze wiecie, słuchając wszystkie informacje w mediach, że sytuacja nie jest prosta, wręcz odwrotnie, coraz bardziej się komplikuje. Dlatego też zostało opublikowane na stronie naszej uczelni zarządzenie numer osiemdziesiąt siedem na temat zasad funkcjonowania naszej uczelni w związku właśnie ze stanem epidemii. Bardzo proszę, ażebyście Państwo, jako cała społeczność uczelniana, przeczytali i postarali się odnieść do tych regulacji. To właściwie, jak powiedziałem, w trosce o nasze zdrowie powstało to zarządzenie. Jest ono skierowane do studentów, również do pracowników dydaktycznych, pracowników administracyjnych i do studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Proszę Państwa, my wszyscy tworzymy wielką społeczność. My musimy się teraz wesprzeć, bo sytuacja jest nadzwyczajna. Dlatego też nie tylko to zarządzenie, ale wszelkie inne sytuacje, które pojawią się z zagrożeniem wystąpienia COVID dziewiętnaście, prosiłbym o komunikowanie na naszej skrzynce elektronicznej, która jest przeznaczona do tego celu. Ta poczta elektroniczna to covid dziewiętnaście małpa p w s z kropka com kropka p l. Jest ona obsługiwana przez Dział Nauczania i Spraw Studenckich. Te zgłoszenia można też realizować drogą telefoniczną. Telefony są podane w zarządzeniu. Jeszcze raz powiem, że musimy zewrzeć szyki, musimy działać sprawnie, roztropnie i mądrze, bo wszystkim nam przyświeca nasze zdrowie. Z mojego też obowiązku powiem, że życzę Państwu właśnie wytrwałości, spokoju, no i tego, co najważniejsze, zdrowia. Ale ponadto chcę też poinformować, że w tej nadzwyczajnej sytuacji poczuwam się do tego, ażeby w taką drogą jak dzisiaj przekazywać Państwu informacje co najmniej co tydzień. Chyba że sytuacja w kraju będzie bardziej dynamiczna, będę Państwa komunikował częściej.
Życzę jeszcze raz zdrowia, spokoju i wytrwałości. Pozdrawiam serdecznie.